Andrzej Maleszka, Magiczne drzewo, część pierwsza, Czerwone krzesło. Wydawnictwo Znak Emotikon, czyta Marcin Dorociński. W 2000 roku nad Doliną Warty przeszła straszliwa burza. Trwała bez przerwy 3 dni i 3 noce. Przerażone zwierzęta kryły się w najgłębszych norach. Małe dzieci chowały głowy pod poduszki, by nie słyszeć nieustającego huku grzmotów. W wielu domach zgasło światło, a dachy porwała wichura. Trzeciego dnia piorun uderzył w olbrzymi stary dąb rosnący na wzgórzu. Drzewo pękło i runęło na ziemię. Zadrżały domy w całej dolinie, a burza natychmiast ustała. Nie był to zwyczajny dąb. Było to magiczne drzewo. Miało w sobie ogromną, cudowną moc, lecz wtedy nikt o tym nie wiedział. Ludzie zawieźli je do tartaku i pocięli na deski. Z drewna zrobiono setki różnych przedmiotów, a w każdym przedmiocie została cząstka magicznej mocy. W zwyczajnych rzeczach ukryła się siła, jakiej nie znał dotąd świat. Wysłano je do sklepów i od tego dnia na całym świecie zaczęły się niesamowite zdarzenia. Dokładnie o północy Kuki otworzył oczy i zaraz je zamknął, bo okno rozświetliła błyskawica. Po sekundzie zahuczał grzmot i dom zadrżał. Kuki naciągnął kołdrę na głowę, bo nienawidził burzy. Od razu sobie wyobrażał, jak dom rozlatuje się na kawałki, albo jak się pali, albo że wszystkich porywają upiorne dzieciojady, które przylatują w czasie burzy. Miał dużą wyobraźnię. Filip, śpisz? Szepnął Kuki. Filip. Nikt nie odpowiedział. Chłopiec powoli wypełzł spod kołdry i spojrzał na łóżko brata. Było puste. Filipa nie było. Kuki wyskoczył z łóżka i podbiegł do lampy. Nacisnął włącznik, ale światło się nie zapaliło. Nie było brata i nie było światła. Ostrożnie otworzył drzwi i wyszedł na ciemny korytarz. Cisza. Słychać tylko kapanie. Plum, Kap. Z sufitu sączyła się stróżka wody. Co się dzieje? Kuki otworzył drzwi z napisem „Kto wejdzie bez pukania, to trup” i krzyknął: Tosia, obudź się! Ale siostry także nie było. Łóżko stało puste, a kołdra leżała na podłodze. Kuki popędził do pokoju rodziców. Tato! Lecz w ciemnej sypialni nikogo nie było. Tylko potrącona drzwiami wiolonczela wydała długi, jęczący dźwięk. Gdzie oni się wszyscy podzieli? Był zupełnie sam, w środku burzy, nie było światła, a na zegarze wybiła północ. To naprawdę nie jest mało dla 9-letniego człowieka. Czuję, że będą kłopoty, wyszeptał Kuki. A woda wciąż kapała z sufitu. Plum, kap, plum, kap. Ponury rytm, który przerażał go najbardziej. Muszę zachować spokój, nie mogę się denerwować, muszę znaleźć jakieś rozwiązanie, wyszeptał. Tato mówi, że zawsze można znaleźć rozwiązanie i... Błyskawica znów rozjaśniła mrok mieszkania, a jej białe światło odbiło się w kałuży na podłodze. Chłopcu zdawało się, że to nie woda, tylko straszliwa trucizna. Jedna kropla wystarczy, żeby spalić jego bose stopy. Trzeba kogoś zawołać, wyszeptał. Muszę znaleźć pomoc. Kuki ruszył do drzwi, ale był pewien, że nie może wyjść z domu bez broni. Chciał pobiec po świetlny miecz, który dostał od taty, ale zrezygnował. Wiedział, że to dziecinna zabawka, która go przed niczym nie obroni. Chwycił metalowy flet, na którym grała jego siostra. Flet był niebezpieczną bronią, bo miał sterczące klawisze i był ciężki. Kuki ruszył w stronę drzwi. Już miał nacisnąć klamkę, kiedy usłyszał cichy trzask. Po drugiej stronie drzwi ktoś włożył klucz do zamka i niezmiernie powoli go obracał. Kuki zastygł. Porwali wszystkich, a teraz wrócili po mnie, pomyślał z rozpaczą. Chcą zabrać ostatniego z rodziny Rossów. Zasówka zamka zgrzytnęła i przesunęła się. Klamka powoli opadła, a potem drzwi z cichutkim trzeszczeniem zaczęły się otwierać. Kuki resztkami sił odskoczył i ukrył się za płaszczami na wieszaku. W mroku widział, jak skrada się jakaś postać w hełmie i zbliża do niego. Nie mógł czekać. Musiał zaatakować pierwszy. Wyskoczył zza płaszczy i z całych sił walnął przeciwnika metalowym fletem. Usłyszał dziki wrzask. Ała! A potem: Kuki, ty kretynie, co robisz? Jego 12-letni brat Filip zdjął kask rowerowy i rozcierał głowę. Do mieszkania wbiegła mama w mokrej pelerynie z latarką w ręku. Co się stało? Kuki chciał mnie ukatrupić, zawołał Filip.
Mama podbiegła do Kukiego. Króliczku, obudziłeś się. Mówiłam, że ktoś musi z nim zostać. Mama przytuliła chłopca. Nie bój się, już wróciliśmy. Do korytarza weszli tato i Tosia. Byli kompletnie przemoczeni. Tato niósł deski i kawałki folii. Filip zawołał do siostry. Tośka, Kuki rozwalił ci flet! Dziewczynka chwyciła flet, który był wygięty i miał pęknięty ustnik. Dlaczego go zepsuliście? Nie my! On! Zawołał Filip. Spokój, powiedział tato. Zdejmijcie mokre rzeczy i chodźcie na ciepłą herbatę. Wszyscy. Mama objęła Kukiego i poszli razem do kuchni. Na kuchennym stole paliły się świece, a mama nalewała parującą herbatę do kubków. Burza już się skończyła. Kuki siedział owinięty kołdrą i ziewał. Filip przykładał lód do sińca na głowie, a Tośka próbowała naprawić flet. Wichura rozbiła okno na strychu, mówił tato, i woda lała się do domu. Musieliśmy wejść na dach, żeby to zreperować, inaczej byśmy spali w akwarium. W dodatku prąd wysiadł, zawołał Filip. Było ciemno jak w trumnie. Dlaczego poszliście beze mnie? Oburzył się Kuki. Ja też chciałbym wejść na dach. Jesteś za mały na taką akcję, powiedział Filip. Pioruny tak waliły, że w każdej chwili mogliśmy być trafieni. Trzymałem tatę, żeby wichura go nie porwała. Ty byś umarł ze strachu. Nieprawda. Prawda. Było tak niebezpiecznie, że tato kazał mi włożyć kask. Przez twój kask mam rozwalony flet, mruknęła Tosia. Wolałabyś, żeby walnął mnie w głowę? Wolałabym, żeby cię walnął czymś innym. Po wakacjach mam egzamin. Jak ja będę ćwiczyć? Kuki zerknął na siostrę, która smętnie oglądała zniszczony instrument. Tośka, tak jak Filip, chodziła do szkoły muzycznej. Miała 11 lat, ale wszyscy już mówili, że ma prawdziwy talent, tak jak rodzice, którzy byli muzykami w orkiestrze. Filip też nieźle grał na skrzypcach, ale nie miał cierpliwości do ćwiczeń, bo interesowało go dużo innych rzeczy, na przykład piłka i gry RPG. Przepraszam, powiedział Kuki do siostry. Nie chciałem go zepsuć. Dobra, Tośka przytuliła brata. Nie złoszczę się już, to nie twoja wina. Walnąłem go, bo myślałem, że jest dzieciojadem. Bo jestem, zaśmiał się upiornie Filip. Jak zaśniesz, to odgryzę ci łapę, którą na mnie podniosłeś. Tylko ją umyj, bo brudnojadem nie jestem. Poszli spać dopiero o 1:00 w nocy. Mama przyszła jeszcze powiedzieć im dobranoc. Kiedy pochyliła się nad łóżkiem Kukiego, ten szepnął. Mamo, co króliczku? Wiesz, ja się obudziłem, bo miałem głupi sen. Nie myśl o tym, ale chcę ci to powiedzieć. Śniło mi się, że ty i tato już nas nie chcecie, że oddaliście mnie, Filipa i Tosię komuś obcemu i odeszliście. To głupi sen i zapomnij o nim. Ani ja, ani tato nigdy was nie zostawimy. Dobranoc.
2 tygodnie później w fabryce mebli Hoga zrobiono krzesło. Wykonano je z dębowego drewna i pomalowano na czerwony kolor. Był to jedyny egzemplarz, który miał jechać na targi mebli do Gdańska. Kiedy gruby kierowca, zwany Kluchą, wkładał krzesło do ciężarówki, zdawało mu się, że jest ciepłe i lekko się porusza. Wtedy sądził, że to złudzenie. Ale to nie było złudzenie. Gdy czerwone krzesło ruszało w podróż, Filip i Kuki wisieli na lampie. Tego dnia miała odwiedzić ich ciotka Maryla, której nikt nie lubił. W domu było wielkie sprzątanie. Mama poprosiła Filipa, żeby wkręcił żarówkę do lampy. Kuki chciał koniecznie pomóc, więc weszli na drabinę razem. I wtedy drabina się złamała. Zdążyli się jeszcze chwycić żyrandola i dyndali, mając do podłogi jakieś 2 metry. Filip skoczył pierwszy i nic mu się nie stało. Kuki został na lampie. Nie utrzymam się, krzyczał. To skacz! Zabiję się, połamię nogi, będę miał wstrząs mózgu. Ty nie masz mózgu, skacz. Nie, to wytrzymaj jeszcze chwilę. Filip rzucił się w stronę okrągłego stołu, na którym stało mnóstwo talerzy i filiżanek, a na środku duży tort. Przyciągnął stół pod żyrandol. Skacz! Nigdy! Wrzasnął Kuki i wtedy żyrandol urwał się, a Kuki spadł na stół. Krem prysnął na ściany, filiżanki pofrunęły, a dzbanek z sokiem pękł na 100 kawałków. Żyrandol zatrzymał się na przewodzie i kołysał centymetr nad głową Kukiego. Wpadła Tosia, a za nią rodzice. Co wyście zrobili, kretyni? Krzyknęła Tosia. Chcieliśmy wkręcić żarówkę. Przynieś wiadro i mop, szybko. Mama i tato podbiegli do Kukiego. Nic ci się nie stało? Chyba nie. Porusz rękoma, nie boli cię nic? Boli mnie tyłek. Idź się przebrać. Kuki pobiegł do korytarza, zostawiając za sobą kremowe ślady. Mama usiadła na kanapie. Bezradnie patrzyła na potłuczone naczynia i tort rozpaćkany na dywanie. Nie mam już siły. Tak się starałam, żeby ten dom wyglądał jak normalny dom. I oczywiście nie wygląda. Ona znowu powie, że niczego nie potrafię. Mówiłem, żeby nie zapraszać tej piranii, powiedział tato, zbierając z podłogi potłuczone filiżanki. To jest moja siostra. Nie była u nas od 5 lat, bo się bała, że będzie musiała kupić dzieciom jakiś prezent. Na przykład 3 cukierki. Przestań. Ona wcale nie jest taka zła, zawołała mama. To czemu na widok cioci więdną kwiatki? Zapytał Filip. Co? Kto to wymyślił? Tato. Słuchajcie, nie pozwalam tak mówić o Maryli, zawołała mama. Poza tym zapomnieliście, że chcemy ją prosić o pożyczkę? Musimy spłacić długi i kupić flet Tośce. Tylko od niej możemy pożyczyć pieniądze. Ciocia nie pożyczy, jest skąpa jak Szkot, powiedział Filip. Jak będziecie dla niej tacy okropni, to na pewno nam nie pomoże. W tym momencie zegar wybił godzinę 4. Mama zerwała się. Boże! Za godzinę tu będzie. Ona nigdy się nie spóźnia. Tośka, idźcie kupić nowy tort i jakieś ciastka. Maryla uwielbia słodycze. Tu macie pieniądze. I pożyczcie od pani Schmidt kilka filiżanek. Szybko!
Ciężarówka firmy Hoga, wioząca czerwone krzesło, zatrzymała się na moście. Dalej droga była zakorkowana. Sznur aut ciągnął się aż do zakrętu. Kierowca wychylił się z szoferki. Co się stało? Rozbiła się cysterna z klejem. Masa samochodów się przykleiła i kilku ludzi. Właśnie próbują ich odkleić. Szlag by to trafił. Klucha wyciągnął telefon, żeby zawiadomić szefa, że się spóźni. Kiedy usłyszał dziwny dźwięk. Coś stukało w jego samochodzie. Obrócił się i nasłuchiwał. I znów łomot, jakby w ciężarówce zamiast mebli jechał tygrys. Co tam się dzieje? Klucha wysiadł i podbiegł do tylnych drzwi samochodu. We wnętrzu coś drapało i stukało w drzwi. Ej, kto tam jest? Kierowca niepewnie wyciągnął rękę w stronę klamki, lecz zanim jej dotknął, trzask! Drzwi otworzyły się z hukiem, odrzucając Kluchę, który poleciał na trawnik. Oszołomiony powoli wstał i spojrzał na samochód. W otwartych drzwiach stało czerwone krzesło. Mebel się poruszał. Obracał się powoli, jakby chciał się rozejrzeć. Potem krzesło zaczęło się pochylać. Co jest? Świst! Krzesło skoczyło jak tygrys, przelatując nad kierowcą, który wrzasnął i zamknął oczy. Minęła dłuższa chwila, zanim odważył się je otworzyć. Czerwone krzesło stało teraz na chodniku nieruchomo, jak każdy normalny mebel. Klucha niepewnie wyciągnął rękę, krzesło wymierzyło mu kopniaka i wskoczyło na barierę mostu. Zatańczyło na niej, przeskakując z nogi na nogę. Kierowca patrzył na nie obłędnym wzrokiem. Nagle rzucił się naprzód, żeby je pochwycić. Wtedy krzesło skoczyło do rzeki. Chlusnęła woda i przedmiot zatonął. Ale po chwili czerwone krzesło wynurzyło się i popłynęło, niesione prądem. Tośka, Filip i Kuki stali za ladą cukierni. Poproszę tort bezowy i 12 ciastek, powiedziała Tosia. Z galaretką. Albo nie, z kremem tofi. Sprzedawczyni pakowała ciastka do kartonika, oganiając się od os, które fruwały jak oszalałe nad słodyczami. Ja chcę lody, powiedział Kuki. Nie mamy forsy, mruknęła Tośka. Jedną gałkę. Mówię ci, że nie mamy kasy. Wyszli z cukierni, dźwigając paczkę z tortem i karton ciastek. Ruszyli bulwarem biegnącym wzdłuż rzeki. Czemu my teraz nie mamy na nic forsy? Spytał Kuki. Jesteś za mały, żeby to zrozumieć. Nieprawda, chcę wiedzieć. Powiedzcie mi, bo rzucę ten tort na ziemię. Zamknęli orkiestrę, w której grali rodzice, powiedział Filip. Oni nie mają teraz pracy, rozumiesz? Kuki spojrzał na niego wystraszony.
Rodzice są bezrobotni? Tak. Czemu mi nie powiedzieliście? Mama nie chciała cię martwić. I co teraz będzie? No muszą znaleźć inną pracę. A jak nie znajdą? Pożyczą pieniądze od ciotki Maryli, powiedziała Tośka. Ciotka jest bogata. Ona nic nam nie da. Jest obrzydliwa, stwierdził ponuro Kuki. Tylko jej tego nie mów, musimy być dla niej mili, powiedziała Tośka. Mówię poważnie, rozumiesz? Zatrzymali się przy zielonym domu stojącym nad brzegiem rzeki. Zaczekaj tu. Pójdziemy do pani Schmidt pożyczyć filiżanki. Filip i Tośka weszli do budynku, a Kuki usiadł na kamiennym mostku. Myślał, że powinien jakoś pomóc rodzicom, choć zupełnie nie wiedział, jak to zrobić. Nagle zerwał się, chwycił kawałek cegły leżący na chodniku i wbiegł na most. Napisał na nim wielkimi literami: Super muzycy szukają pracy i dopisał numer telefonu mamy. Chciał pobiec na drugą stronę mostu i tam także napisać to ogłoszenie, kiedy coś zauważył. Rzeką płynął dziwny przedmiot. Ponad wodę wystawała tylko mała część, coś czerwonego i błyszczącego, a reszta kryła się pod powierzchnią. Chłopiec wychylił się przez barierkę i patrzył uważnie. Czerwony przedmiot co chwila znikał pod wodą i znów się wynurzał. Kuki przypomniał sobie, jak w jednym filmie chłopak wyłowił kufer z mumią. Miała złotą koronę, ale potem ożyła i pożarła pół Nowego Jorku. Czerwone nie wiadomo co zbliżało się. Kuki położył się na mostku i wyciągnął rękę. Na szczęście most był niski i do wody było niedaleko. Wychylił się jeszcze mocniej, omal nie wpadając do rzeki, ale wciąż nie mógł dosięgnąć przedmiotu. Już myślał, że mu ucieknie, kiedy ten nagle zatrzymał się i podpłynął wprost do jego ręki. Kuki złapał go i z trudem wyciągnął z wody. Był rozczarowany. To nie był żaden skarb, tylko zwykłe krzesło. Ale wyglądało jak nowe. Czerwony lakier lśnił w słońcu. Kuki wytarł siedzisko rękawem bluzy i usiadł. Poczuł coś dziwnego, jakby przeszedł go lekki prąd. Skąd masz to krzesło? Z zielonego domu wybiegł Filip, zanim wyszła Tośka. Skąd je masz? Wyłowiłem. Zostaw tego śmiecia, wracamy, bo ciotka zaraz przyjdzie. Ja je zabiorę do domu, powiedział stanowczo Kuki. Zgłupiałeś po co? Jak teraz jesteśmy biedni, to musimy zbierać różne rzeczy. Filip parsknął śmiechem. Ale ty jesteś dziecinny. Kuki nie odpowiedział. Złapał krzesło i ruszył w stronę ulicy Weneckiej, gdzie był ich dom. Na ulicy Weneckiej, przed kamienicą numer 7, zatrzymał się czarny Mercedes M-klasę.
Wysiadła z niego wysoka, chuda kobieta. Mimo ciepłego dnia była ubrana w długi płaszcz zapięty po samą szyję. Miała czerwone buty na wysokim obcasie i czarny parasol. Jej oczy zasłaniały ciemne okulary i nie było widać, czy jest zła, ponura, czy tylko smutna. Jednak na pewno nie wyglądała na osobę wesołą. Spojrzała niechętnie na kamienicę, z której w kilku miejscach odpadał tynk, a ściany były wymalowane kolorowym graffiti. W tym momencie nadbiegli Filip, Tośka i Kuki, dźwigający krzesło. Nie nauczyli was, że trzeba mówić dzień dobry? Spytała kobieta. Rodzeństwo stanęło jak wryte. Dopiero teraz ją zauważyli. Dzień dobry, ciociu, powiedziała Tosia. Filip i Kuki kiwnęli tylko głowami, mrucząc coś pod nosem. Co to jest? Ciotka wskazała parasolem czerwone krzesło, na którym przysiadł zmęczony Kuki. Wyciągnąłem je z wody. To już tak z wami źle, że musicie zbierać śmieci? Westchnęła ciotka i nacisnęła guzik w kluczyku od samochodu. Zamki w drzwiach Mercedesa zablokowały się, a z dachu wysunął się metalowy kot na sprężynie. Zaczął podskakiwać, wydając miauczące dźwięki. Co to jest, ciociu? Zapytał zdumiony Kuki. To odstrasza ptaki. Inaczej te głupie zwierzaki paskudzą na samochód. Ciotka ruszyła w stronę domu. Tośka pobiegła za nią. Kuki szepnął do Filipa. Chciałbym, żeby przyleciało 1000 ptaków i każdy zrobił kupy na jej auto. Cicho, chodź. Kuki wstał z czerwonego krzesła. Chwycili je wspólnie z Filipem i wbiegli do kamienicy. Nie widzieli, jak na niebie pojawiła się ogromna ciemna chmura, która rosła i szybko zbliżała się do ich domu. Było to wielkie stado ptaków. Bądźcie dla niej mili i zachowujcie się normalnie, szeptała mama, nakładając w kuchni ciastka na półmisek. I nie róbcie takich okropnych min, przecież cioci będzie przykro. Cioci nie będzie przykro, bo jest robotem, powiedział Kuki. Co takiego? Tato mówi, że ciocia to robot do robienia pieniędzy. Mama spiorunowała tatę wzrokiem. Weźcie ciastka i idźcie do pokoju, ja zaraz przyjdę. Ciotka siedziała w fotelu i oglądała pogięty flet. Spojrzała surowo na Tosię. Czemu go zniszczyłaś? To ja go zepsułem, przyznał się Kuki. Walczyłem z dzieciojadem. Trzeba szanować rzeczy. Spojrzała na Tośkę. Dobrze grasz? Chyba tak, powiedziała Tosia. Tośka jest świetna, zawołała mama, wchodząc z tortem bezowym. Na flecie gra najlepiej w szkole. Siadajcie. Usiedli przy okrągłym stole. Dzieci starały się odsunąć jak najdalej od ciotki. Kuki siedział na znalezionym czerwonym krześle. Lubisz tort bezowy, siostrzyczko? Spytała mama. Nie.
Mama zerknęła speszona. Jak byłaś mała, to lubiłaś słodycze. Udawałam. A wiesz czemu? Żeby dawali mi na nie pieniądze. A ja te pieniądze chowałam do słoika. Do dziś je trzymam. Czemu ciocia ich nie wydała? Spytał zdziwiony Kuki. Bo wolałam je zbierać. Ciotka spojrzała surowo na Kukiego. A ty oszczędzasz pieniądze? Tak, na statek do sklejania. Ale nie mogę uzbierać, bo stale je przepuszczam. To znaczy, że wcale nie chcesz tego statku. Bardzo chcę. Lotniskowiec, model 1 do 200. Kuki poczuł, że czerwone krzesło zadrżało. Jednocześnie z korytarza dobiegł jakiś hałas. Ciotka obejrzała się. Macie jakieś zwierzę? Mama powiedziała, idźcie sprawdzić, co tam się dzieje. Filip, Kuki i Tośka zerwali się i pobiegli na korytarz. Drzwi na klatkę schodową były otwarte, a na wycieraczce stał wielki karton ze zdjęciem okrętu. Kuki podbiegł do pudła. Wow! To jest lotniskowiec! Właśnie taki chciałem! Skąd to się wzięło? Chyba ciotka kupiła ci go w prezencie, szepnęła Tośka. Może wszystkim coś kupiła. Nie wierzę, mruknął Filip. Ale na wszelki wypadek zajrzał za drzwi. Nic więcej tam nie było. Idź jej podziękować. Tośka popchnęła Kukiego w stronę drzwi. No idź!